Słuchajcie, i co, nie mówiłem, że Rosja jest w czarnej dupie? Słuchajcie, jeżeli myślicie, że Rosja jakaś będzie silna, albo jakoś, jakąś ma, nie wiem, pozycję w świecie międzynarodowym, no to się mylicie, po prostu tak powiem, nie? Bo słuchajcie, teraz właśnie zostało ogłoszone przez prezydenta Macrona we Francji, że dwadzieścia sześć państw z tej koalicji chętnych yy, uzgodniło, że wyśle swoje wojska na Ukrainę, czyli dwadzieścia sześć państw, rozumiecie, co to jest, nie? To już Rosja może zapomnieć, że w ogóle zdobędzie Ukrainę, że, że jakieś, jakieś wpływy będzie zyskiwała tutaj w, w tej części właśnie ukraińskiej, bo oni myśleli, że po prostu przejmą Ukrainę i będą mieli jakiś nacisk na, na Europę w ten sposób, nie? Słuchajcie, czyli tak, dwadzieścia sześć, sześć państw wyśle swoje wojska na Ukrainę, nie? Oczywiście Polska nie jest w tym liczona, Polska jest liczona jako hub logistyczny, nie? Ale Polska nie wyśle tych wojsk. I słuchajcie, fajnie na swoim kanale Krzysztof Wojczal to opisuje, wszystko tłumaczy do, dokładnie, jak, jak te, te rozgrywki, te układy międzynarodowe się odbywają. Słuchajcie, i teraz istnieje, bo się zarysowuje taki podział między właśnie wschodem a zachodem, nie? Czyli, czyli yy, tak jak widzieliście na przykład yy, tą paradę w Chinach, to tak, to tam było spotkanie yy, właśnie przywódcy Chin, Putina, yy, przywódcy Korei Północnej, co tam jeszcze, Łukaszenka był, no i chyba z Indii był, ale z Indii był tylko, tylko w takiej, w takiej formie, że Indie stoją jak gdyby jeszcze w rozkroku, bo chcą ugrać na więcej, więcej z, w rozmowach ze Stanami Zjednoczonymi, nie? Ale Indie, Indie się nie przyłączą do, do tej koalicji Wschodu, nie? Bo, bo Chiny są konkurencją dla Indii pod każdym względem, nie? I, i tu się zgadzam z panem Krzysztofem Wojczalem właśnie, że, że Indie po prostu chcą coś ugrać, nie? Ale ta koalicja się zarysowuje taka, że Chiny, Korea Północna, Rosja, Białoruś, nie? No i, i słuchajcie, no i, i reszta świata po prostu, nie? Czyli tak, tak, tak zwany Zachód, nie? I teraz y, y, tutaj ludzie Zachodu, te, te, te państwa się konsolidują właśnie, to widać teraz.
No i, i, no i jest dobrze, nie? Dla Polski to jest bardzo dobry układ, bo, bo im dalej Rosja od Polski, tym lepiej. Jeżeli, jeżeli jakieś walki się odbywają na Ukrainie, możemy się, wiecie, no oburzać, że ludzie giną, no ale tak naprawdę to im więcej ludzi rosyjskich ginie na Ukrainie, tym lepiej dla Polski, bo, bo osłabia to y, siły rosyjskie po prostu, nie? Taki jest fakt, nie? Także im, im dłużej ten konflikt trwa, tym, tym, y, tym po prostu dla Polski jest lepiej, nie? Słuchajcie, no i, i co jeszcze wam mogę powiedzieć, no? No ogólnie jest, jest tendencja dobra, bo yy, tak samo Stany Zjednoczone yy, stwierdziły, że nie dość, że nie usuną wojsk amerykańskich z Polski, to jeszcze mogą wzmocnić te siły tutaj, nie? No i to już w ogóle jak gdyby zamyka drogę Putinowi, że nie ma co myśleć nawet o tym, żeby co, cokolwiek tutaj robić, nie? Bo zostanie <laughs> unicestwiony, nie? Dosłownie zostanie unicestwiony, nie? Także nie ma co tutaj w ogóle nawet, nawet myśleć o, o takich rzeczach, żeby coś tutaj z Polską robić, nie? No, słuchajcie, także dobrze, pozycja Polski wzrasta. No, tak jak mówiłem, zostaniemy zaproszeni do G, do G dwadzieścia. No i, i to jest też super plus, nie? Także militarnie mamy coraz większą pozycję i, i także jak gdyby zyskujemy i, no i zyskujemy ekonomicznie po prostu, że Polska coraz bardziej jest liczona się, z, z Polską coraz bardziej, bardziej liczą się na świecie, nie? Słuchajcie, jeżeli wam się podobają te filmy, to możecie mi kawkę postawić, bo wiecie, że na polskim TikToku nie ma żadnego finansowania, w sensie nie zarabia się na tym, tylko jeżeli ludzie na przykład w dowód wdzięczności takiej, takiej, wiecie, że wam się podobają te treści, to, to możecie po prostu w dowód uznania wesprzeć po prostu ludzi, którzy robią takie filmy i postawić po prostu symboliczną kawkę, nie? Także zapraszam wszystkich do odwiedzenia linku. Tutaj jest, jak wejdziecie w mój TikTok, to są dwa linki, jeden do YouTube'a, a drugi jest do takiego portalu Buy Coffee. Tam możecie mi kawkę postawić nawet za, za pięć czy za dziesięć złotych, blikiem wysłać. Szybko to trwa. No i co? Zapraszam wszystkich do subskrypcji, do wysyłania tych filmów dalej i do komentowania, nie? Wszystkie filmy macie tutaj pod tą grafiką. Jak klikniecie w grafikę, to wejdziecie na mój profil na TikToka i tam są wszystkie filmy, nie?
Także pamiętajcie, Rosja jest już poza zawiasem, nie? To nie jest w ogóle w, w, w Europie już w ogóle zostanie odcięta od sprzedaży. Oni są już teraz wyautowani totalnie, nie? Polska jest coraz silniejsza. No i co? No i dobrze się dzieje, nie? Dobrze się dzieje. Także trzymać kciuki za, za rząd, za Donalda Tuska, za wszystkich ludzi, którzy chcą rozliczeń w Polsce, tak jak na przykład prokurator Wrzosek, minister Sprawiedliwości i prokurator generalny Żurek. To tych wszystkich ludzi trzeba wspomagać, nie? Radosława Sikorskiego, pana Giertycha, no jest, jest dużo takich osób, który, który, którzy y, potrzebują po prostu wsparcia. Jak gdzieś słyszycie jakieś komentarze na Facebooku, czy gdzieś tam na, na, na po prostu w mediach społecznościowych, udzielajcie się, nie zostawiajcie takich komentarzy po prostu negatywnych bez, bez odpowiedzi. Mówcie, co o tym myślicie i wspierajcie tych ludzi, nie? Bo, bo trzeba to robić, nie? Żeby, żeby po prostu no, ludzi uświadamiać i dać odpór takim, wiecie, fałszywym po prostu informacjom, nie? Fejkowym. No, dobra, słuchajcie, no to pozdrawiam, kochani, trzymajcie się, hej, cześć.